O czym myślała Maryja w swoim sercu, gdy w czasie zwiastowania dowiedziała się, że to ją, prostą kilkunastoletnią dziewczynę z Nazaretu, wybrał wielki Bóg na matkę swego syna? Kto uwierzy temu szaleństwu, rozbujałej wyobraźni? I jak o tym powiedzieć Elżbiecie, swej starszej kuzynce? I oto okazuje się, że Bóg w jednej chwili rozwiewa wszystkie dylematy i zmartwienia młodego serca. Elżbieta z Bożego natchnienia już o wszystkim wie i nie trzeba jej niczego tłumaczyć. Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. Szczęśliwa jest ta, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Odpowiedzią Maryi może być jedynie ten wspaniały hymn wdzięczności wobec Boga. Wielbi dusza moja Pana. Stylizowany w Ewangelii Łukaszowej na wypowiedzi Anny, matki Samuela ze Starego Testamentu. Hymn ujawnia też Maryjną pokorę, czyli prawdę o niej samej. Ona wie, że Bóg wejrzał na jej dotychczasowe uniżenie i że teraz będą ją błogosławić wszystkie pokolenia, ale nie przypisuje tego sobie, lecz śpiewa Bogu dziękczynienie. Magnificat. To przecież jest Jego dzieło. Czy we mnie jest ta prawdziwa pokora? Czy jest prawda o sobie samym? I czy dziękuję Bogu za wszystko, co czyni w moim życiu? Dlaczego Łukasz podkreśla, że pozostała u niej około 3 miesięcy? Wyjaśnienie tej pozornie mało istotnej informacji znajdziemy wówczas, gdy zestawimy ją z wcześniejszymi słowami anioła Gabriela skierowanymi do Maryi. Oto Elżbieta, twoja krewna, poczęła w swej starości syna i jest już w 6. miesiącu ta, którą nazywano bezpłodną. Z obu tekstów wynika zatem, że Maryja pozostała u Elżbiety aż do jej rozwiązania, czyli tak długo, jak tego wymagała sytuacja. To nie była zdawkowa, kurtuazyjna wizyta trwająca bezpieczne 5 minut, połączona z pewnym niepokojem w sercu, żeby jej tylko o coś nie poproszono, bo przecież nie ma czasu. Maryja pozostała u swej krewnej do momentu, dopóki była potrzebna. W tej scenie uczy nas zatem również postawy służenia drugiemu człowiekowi, tak długo, jak długo on nas potrzebuje.
Tak bardzo potrzebuje nas Pan Bóg. Wskazuje nam drogę każdego dnia właśnie przez Maryję. Prośmy dziś za jej wstawiennictwem o potrzebne łaski i o to, by wskazywała nam drogę do swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, by każdego dnia wskazywała nam drogę do nieba, by być każdego dnia i starać się być świętym, świętym w codzienności. W takich małych, prostych gestach, które przeżywamy każdego dnia, gdzie każdego dnia możemy pomóc właśnie służeniu, tak jak ona służyła przez całe swoje życie. Pokornie znosiła wszystko w milczeniu. W milczeniu także trwała na modlitwie w Panu Bogu, ale również wszystko, co przeżywała w sercu, również kontemplowała i oddawała Panu Bogu. W tej postawie jak Maryja prosimy Cię dziś, Maryjo, o to, byś prowadziła nas przez całe życie, wskazywała nam drogę, była naszą matką, powierniczką, pośredniczką wszelkich łask. Byś oddawała nasze pragnienia Panu Bogu i w swoim sercu kształtowała je, w swoim sercu również kontemplowała. Naucz nas takiej kontemplacji i oddania Panu Bogu. Naucz nas również rozważania w sercu, byśmy mniej gadatliwie, a bardziej trwali w modlitwie, milczeniu i znosili trudy naszego życia w miłości, oddając również Panu Bogu. Na ten dzień piękny, świąteczny, dziękujmy Panu Bogu, że pozwolił nam po raz kolejny otworzyć oczy. Razem z Maryją oddajmy Bogu chwałę. Szczęść Boże.